Znała pani dobrze tą rodzinę, tak?
Tak, tak, tak.
Mogłaby pani pomyśleć, że one by były zdolne do tego?
Nie.
Dlaczego? No,
Że tak się stało w ogóle, to jest nie do pomyślenia, panie kochany.
mhm. Wszyscy są tu zszokowani?
Tak, cała wioska.
Było widać, że ona chodzi w ciąży.
W ciąży było.
Mhm.
Mhm.
I jak później, powiedzmy, jak się dziecko no, znikło, tak? Nie była ciąża, nie było dziecka.
No bo niby było pierwsza wersja, że w porodówce zostawione.
Mhm.
Druga wersja, że na cmentarzu. A trzecia to wersja, że torbiela miała.
Rozumiem. I nikt się później tym nie interesował?
Nie, nie, nie.
One coś o tym opowiadały?
Nie, nikt nie wiedział, nikt do tej pory.